Cześć! Dzisiaj będzie troszkę inny temat. Szkolicie się? Jesteście częstym bywalcem szkoleń albo wyjazdów edukacyjnych? To Wam serdecznie polecam. Przedstawiam Wam dzisiaj krótką relację, która dotyczy praktycznie wszystkich szkoleń, w których braliśmy udział w ciągu tego roku. I jest tego trochę, ponieważ to są dwa wyjazdy na targi, w tym jedne z największych targów wnętrz i wyposażenia w Mediolanie, Fiera di Milano, ale także targi, które odbyły się w Warszawie w Centrum Handlowym T A K, które są jednymi z największych targów w Polsce, gdzie możecie zobaczyć praktycznie wszystkich światowych producentów. Oprócz tego szkolenia, które mamy lokalnie, dotyczą tak samo wnętrz, jak i systemów, które są nam potrzebne w projektowaniu na co dzień. Między innymi widzicie właśnie szkolenie z oświetlenia w firmie Acuforum, które, uwaga, nie jest nastawione tylko i wyłącznie na jednego producenta, tylko wskazują wszelkie możliwe aspekty wykorzystania oświetlenia w codziennej pracy. Dlaczego kolor ma znaczenie, dlaczego temperatura barwowa ma znaczenie, w jaki sposób tym wszystkim grać. Tak samo szkolenia, które się odbywają w naszej pracowni, są realizowane przy współpracy z partnerami, z których oczywiście produktów często też korzystamy, ale to nie jest zasada. Między innymi lubimy mieć szkolenia, które edukują nas w bardzo szerokim spektrum. Czy to dachyzielone, czy to rozwiązania dla osób niepełnosprawnych, a może to jest kwestia faktycznie dostępności za każdym razem do budynku. Warto się szkolić po to, aby mieć bieżącą wiedzę, aby móc się doedukować i uwierzcie mi, za każdym razem, kiedy te szkolenia miały miejsce, dowiadywaliśmy się czegoś nowego. Tak samo zespół, który stanowi zarówno doświadczonych architektów, jak i osoby młodsze, może się nauczyć i może dowiedzieć się czegoś więcej na temat problematyki, na temat faktycznie dostępnych rozwiązań, tego, co mamy pod ręką i tego, na co powinniśmy zwrócić uwagę przy projektowaniu, czy w kwestii dostępności, czy w kwestiach technologicznych. Gorąco zachęcam Was do zapoznania się z materiałem, który przedstawia praktycznie podsumowanie bieżącego roku i wszystkich szkoleń, w których do tej pory braliśmy udział.